Festiwal Kontestacje już odbywa się od 13 lat. Ma na celu pokazanie teatru studenckiego w Polsce. Zapraszamy studentów, którzy mają tutaj miejsce do pokazania swoich spektakli. Nie poddajemy ich ocenie, to chyba jest najważniejszy wyróżnik naszego festiwalu. Mogą po prostu pokazywać swoje myśli, właśnie mogą kontestować zastaną rzeczywistość, pokazywać to, co uważają, że w rzeczywistości naszej, która jest obecna, jest najważniejsze i co jest warte pokazania. Warsztaty towarzyszące kontestacjom, było to Ciało, Ruch, Przestrzeń, prowadzone przez Joannę Dominikę Belzy. Były skierowane przede wszystkim do studentów, ale także innych osób zainteresowanych właśnie pracą nad własnym ciałem, nad ruchem, nad symboliką ciała i gestów, ruchów.
Lubię czerpać tytuły i w ogóle tematy do spektakli właśnie z biologii, fizyki, chemii. Sama jestem umysłem ścisłym i stąd gdzieś szukam tych powiązań ze sztuką. W spektaklu też chciałam pokazać przejścia z mniejszych przestrzeni do większych, coraz większych. I jakby pierwsza przestrzeń, właśnie takie ograniczenie im bardzo mocne przestrzeni, próba wyjścia z tej przestrzeni, w końcu wydostają się z tej przestrzeni. Także to jakby był pomysł na tą komodę, tak? Niby zwykły mebel, ale jest przestrzenią, która w jakiś sposób nas ogranicza. Akurat ograniczała dziewczyny. Wydostały się z tej przestrzeni, dostały się do większej przestrzeni, w której rozwijała się potem akcja, ale następnie ta przestrzeń już zaczęła ich na tyle ograniczać, że wyszły również i z tej przestrzeni gdzieś dalej.
Ty masz dzisiaj takie bystre oko. Spójrz na mnie. Ten monodram jest inspirowany Moskwą Pietuszki Jerofiejewa. Jakby on nawiązuje do podróży, ale to takiej nie wprost, tylko podróży przez życie. Opowiada o ludziach wykluczonych, stąd na przykład mój makijaż.
Bo w pewnym momencie jestem też kobietą. Opowiada o naszych marzeniach, dążeniach, niespełnieniu. No, myślę, że o tym, z czym się borykamy na co dzień i myślę, że opowiada o moim pokoleniu, już 30-latków, w sumie 20-30-latków, o tym, jak my jesteśmy zagubieni w tym, co się dzieje, nawet w tym momencie. To jest bardzo aktualne politycznie, religijnie. Ten spektakl też opowiada o poszukiwaniu Boga. Nie neguje istnienia Boga, tylko stawia pytania. Chciałem złamać tą konwencję trochę, wyjść do ludzi, zrobić z tego takie bardziej spotkanie niż spektakl. Moje spotkanie z widzem i widza spotkanie ze mną, dosyć intymne i za każdym razem inne. Tak samo gramy w różnych przestrzeniach, za każdym razem też to ma swoje oddziaływanie i my zmieniamy na przykład zakończenie tego spektaklu.